Dzień dobry, Krzysztof Janczurewicz, witam Państwa w poniedziałek, 13 sierpnia. Zapraszam na aktualności. 20. Międzynarodowy Zlot Pojazdów Militarnych Gąsienice i Podkowy w Bornym Sulinowie przeszedł do historii. Przez 4 dni na placu za Spichrzami rozgrywały się zlotowe imprezy. W zlocie uczestniczyły tysiące miłośników militariów. Wszędobylski kurz i pył był jedną z atrakcji 20. zlotu pojazdów militarnych w Bornym Sulinowie. Tumany kurzu wzniecały pojazdy na tankodromie, a przelatujące śmigłowce rozdmuchiwały go na wszystkie strony. Nie zraziło to uczestników zlotu i widzów, którzy z zaciekawieniem obserwowali przygotowane atrakcje, a tych jak zwykle nie brakowało. W drugiej połowie sierpnia co roku zamykana jest kryta pływalnia. Jest to wymuszone niezbędnymi pracami remontowymi. Podobnie jest w tym roku. Pogoda pozwala korzystać z kąpieli na akwenach otwartych. Pływalnia zamknięta będzie do końca miesiąca. W tym czasie w Niecce i pozostałych obiektach wykonywane będą niezbędne prace. Najszybciej zakończone będą w strefie relaksu, bo już od 21 sierpnia będzie można korzystać z jej urządzeń. Pozostałe części obiektu będą zamknięte do końca miesiąca. Przypominamy też, że młodzież szkolna posiadająca kartę mieszkańca może korzystać bezpłatnie z kortów tenisowych w godzinach od 9 do 15. Przechodzący w sobotę przez Plac Wolności mieszkańcy przystawali zdumieni. Na ustawionym na placu ringu od wczesnego przedpołudnia do późnych godzin popołudniowych toczyły się tu walki w kickboxingu. Swoje umiejętności zaprezentowało około 50 wojowników. W popularnym już w Szczecinku wydarzeniu Hopsa na Zachodzie uczestniczyli nie tylko zawodnicy ze Szczecinka, ale także zawodnicy z Narodowej Kadry Juniorskiej.
Tym razem widzimy się po raz trzeci przed ratuszem. Jest to wydanie specjalne z tego powodu, że organizujemy je wspólnie z kadrą narodową juniorów w formule low kick i K1, czyli najmocniejszej formule w kickboxingu.
Skąd pomysł na taką imprezę plenerową?
Z racji tego, że jeszcze tego nie było, z racji tego, że mamy bardzo ładny Plac Wolności oraz ratusz, fajnie w takim miejscu zrobić imprezę i pokazać się szerszej publice. I nam jako klubowi i szerszej publice, czyli przyjezdnym jako miasto.
Jak wygląda cała ta zabawa w bitki? Zaczęliście od rana, kończycie prawie wieczorem.
Już nie taka zabawa, wszyscy Całe przedsięwzięcie polega na tym, że jest to jakby start przed najważniejszą imprezą w tym roku, czyli Mistrzostwami Europy we Włoszech w Lido di Jesolo. Jest to jakby pierwszy stresor dla tych zawodników, znaczy ostatni stresor przed zawodami, więc oni wszyscy traktują to już na poważnie, sparują w większych rękawicach, w ochraniaczach jeszcze na kolana, ale jest pełen kontakt. I na tym to polega, że oni każdy zrobi po jedną, dwie, trzy walki i tak, zaczęliśmy już od 10, 10, 11 i pobawimy się tutaj, jeżeli chodzi o zabawę, to tak do 17, 18 na pewno.
No właśnie, ja powiedziałem zabawa, ale powiedziałeś, że to traktują wszyscy bardzo poważnie, bo to jest taki poważny sprawdzian przed poważnymi zawodami.
Tak, jak najbardziej. Mistrzostwa Europy WAKO Kickboxing w Lido de Jesolo we Włoszech. Już całkiem niedługo i właśnie ta impreza nasza jest dla tej kadry takim bezpośrednim przygotowaniem startowym, sprawdzianem w całym cyklu przygotowań.
A jak wygląda sytuacja szczecineckich zawodników? Czy mamy tam swoich ludzi? Czy będziemy mieć swoich ludzi?
Jak najbardziej zakwalifikowała się cztery osoby z naszego klubu, z Akademii Spider Szczecinek, cztery osoby, w tym Gaja Kłosowska w formule Full Contact na ringu, Paulina Sorgowicka w formule Point Fighting na macie oraz bracia Sokołowcy Wiktor i Szymon na formule planszowej Light Contact i Kick Light.
Czterech zawodników i Bartłomiej Mięciuk jako trener kadry narodowej kadetów w formule.
Czyli mamy swojego człowieka w sztabie trenerskim.
Dokładnie, dokładnie.
Formuła Light Contact jest to formuła na macie, my od tej formuły zaczynaliśmy, Kuba potem poszedł jakby już w formuły ringowe, ale od tego jakby zaczynaliśmy, to też jest formuła podobna do startów taekwondo, tak jak nas przygotował świętej pamięci nasz trener Krzysztof Pajewski.
Impreza jest w trakcie, właściwie jesteśmy w środku, ale czy możecie już ocenić, że taka impreza w takim miejscu wypaliła? Czy to będziecie kontynuować?
I to fajnego pan słowa użył, bo wypaliła dosłownie i w przenośni, a dosłownie dlatego, że tak nagrzany był parkiet i ta mata. Teraz położyliśmy dodatkową matę, która się mniej nagrzewa. Tak się nagrzewała, że aż faktycznie poprzecierali sobie stopy zawodnicy od tego, jak było ciepło w samo południe.
Dlatego no, szybka reakcja z naszej strony, mała przerwa obiadowa, miała być krótsza, no ale przedłużymy ją, specjalnie wychodzimy, jeszcze wcześniej rozciągaliśmy baner. No i po prostu działamy, żeby tych walk, żeby zawodnicy mogli też w pełnym komforcie walczyć. Fajnie, że jest taka pogoda, bo we Włoszech wcale nie będzie chłodniej, więc ten stresor będzie jak najbardziej podobny do tego startu we wrześniu.
Czy to jest ostatni z waszych pomysłów, czy jeszcze macie jakieś tam w tajemnicy trzymacie na przyszłość?
Pomysłów mamy dużo, jeszcze nie wszystkie zrealizowaliśmy. Jak na razie no, rozwijamy się cały czas, tych pomysłów mamy dużo.
Powoli odkrywamy nasze karty, to jeszcze nie jest ostatni z naszych pomysłów. Liga też jest jakby przedsięwzięciem, które będzie się pojawiało cyklicznie. Następną edycję planujemy mniej więcej na listopad. Zobaczymy, jak się jeszcze ułoży kalendarz Polskiego Związku, tak żebyśmy się mogli dopasować i wstrzelić z naszą imprezą dla największej liczby osób.
Jednocześnie jest to wielka promocja waszego klubu.
Tak, no, zbliża się już nieubłaganie kolejny sezon. Rozpoczęliśmy już zapisy właśnie od dzisiaj. Stoi tam nasz namiot, można się przyjść, zapisać, sprawdzić nasz cały grafik. Są to też nasi trenerzy, począwszy od boksu, od grapplingu, przez kickboxing, przez grupy poranne, popołudniowe. Też nasz grafik dopracowaliśmy na tym etapie, że można przyjść, zostawić dzieci na jednej macie, ćwiczyć samemu trening siłowy na drugiej macie prowadzonym przez innego trenera, więc no, rozwijamy się cały czas, zapraszamy do nas serdecznie. Jeżeli ktoś miał jakieś pytania, chciał sprawdzić nasz grafik, zapraszamy na stronę spidergym.pl. Tam jest pełen grafik, wszyscy nasi trenerzy, można zadzwonić, napisać i
Albo podejść na Koszalińską.
albo podejść na Koszalińską, a dzisiaj jeszcze w ekskluzywnym naszym namiocie dowiedzieć się więcej informacji.
Ja bym chciał jeszcze dwie rzeczy nadmienić, zachęcić tutaj do odwiedzania facebookowej grupy Poczciwy Bazarek, organizowanego przez Poczciwe Chłopaki w celu zbierania środków na aukcje charytatywne, tutaj między innymi dla potrzebującego Kamila, chłopaka ze Szczecinka, który cierpi na straszną chorobę. Także zapraszam, Poczciwy Bazarek na Facebooku. I kolejna sprawa, to chciałbym nadmienić, że nie byłoby nas tutaj, nie byłoby tej imprezy, gdyby nie świętej pamięci Krzysztof Pajewski, także hołd dla niego i niech odpoczywa w pokoju.
A propos, przypomniałeś mi, dzisiaj o 12 było wielkie pompowanie przy zamku. Czy też braliście udział? Był challenge właśnie zbierając pieniądze dla tego chłopaka.
Tak, był challenge, słyszeliśmy, jak chłopaki pompowali, po pompowaniu przeszli już akurat placem, wykrzykując swoją salwę i tak zostaliśmy nominowani. Jeszcze nie zdążyliśmy zrobić pompek, bo to się wydarzyło dosłownie przed godzinką.
Może macie szansę nominować od razu kogoś?
Tak, nominacje padną na pewno w naszym nagraniu, które będzie tutaj będziemy pompować, nominować na pewno będziemy kadrę narodową
A przypominam, zbieramy pieniądze dla chorego Panowie, to taki ostatni, chyba ważniejszy sprawdzian przed Mistrzostwami Europy.
Kamila.
Tak, po Pucharze Świata, który był w czerwcu, był okres teraz na podpracowanie siły, odpoczęcie troszeczkę od startów, no i dwumiesięczny, prawie praktycznie trzymiesięczny okres bez startu, więc ta impreza, ten event jest takim bardzo dobrym momentem na to, żeby przypomnieć zawodnikom, jak wygląda ring, jak wygląda walka w ringu, jak wygląda rywalizacja i jednocześnie dla nas jakiś sygnał, co tu jeszcze trzeba.
Patrząc po walkach zawodników, jesteśmy mocni, jesteśmy przygotowani na te mistrzostwa?
Jesteśmy bardzo mocni. Zawsze jesteśmy najmocniejsi, staramy się być najmocniejsi. Na tą chwilę nasza młodzież pokazała nam tutaj to, czego od nich oczekujemy. Czyli tutaj zadania taktyczne były wykonywane no, normalną rzeczą, zawsze jest coś do poprawy, na to jeszcze mamy troszkę czasu, ale wykonali tą pracę, którą gdzieś tam pracowaliśmy sobie przez cały rok bardzo dobrze w tym sprawdzianie. No i my zawsze jedziemy po złoto, więc zawsze staramy się godnie reprezentować kraj, a mamy taką młodzież, że jesteśmy przekonani, że oddadzą wszystko w ringu, żeby przywieźć jak najwięcej medali.
Panowie, jak oceniacie ten event w Szczecinku? Fajna impreza pod gołym niebem w centralnym punkcie miasta?
Bardzo fajna, jeżeli chodzi o działanie tutaj i Bartka, i Kuby, no chapeau bas, bo stworzyli nam fajną, fajną rzecz tutaj, fajną imprezę. Sam event jest rzeczą, która jest w tej chwili cykliczna. Pierwszy raz chyba tutaj zawitało K1, bo do tej pory chyba był full kontakt. Piszemy się na każdą jedną taką imprezę, jak będzie możliwość, jeżeli chodzi o kadrę.
No i na koniec muszę zapytać, bo jesteśmy ze Szczecinka, jak oceniacie Państwo formę naszych zawodników tu ze Szczecinka, bo startują trzy osoby.
No zawsze jest, zawsze trzeba na nich uważać. To jest fajna ekipa, mają dobrych trenerów, jak nie jednych z najwyższej klasy, no i tutaj zawsze trzeba uważać na tych zawodników. Zresztą ich osiągnięcia chyba mówią same o sobie.
Panowie, trzymamy kciuki i za kadrę trenerską, no i przede wszystkim za zawodników.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dobrą dyspozycję przed rozpoczynającym się sezonem zaprezentował szczecinecki tenisista stołowy Antoni Biedziuk, aktualnie zawodnik KS Jezioro Tarnobrzeg. W miniony weekend rywalizował w pierwszym integracyjnym ogólnopolskim turnieju tenisa stołowego. W tym turnieju Biedziuk zademonstrował wysoką formę i ostatecznie zajął drugie miejsce. To wielki sukces, gdyż rywalizował z zawodnikami teoretycznie zdrowszymi. I to była już ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. W dalszej części programu zobaczymy relację z 20 zlotu w Bornym Sulinowie, a następnie cofniemy się w czasie w archiwizjach. Ostatnim punktem naszego dzisiejszego spotkania będzie magazyn telewizji lokalnych. W środę aktualności poprowadzi Jolanta Zielińska. Do zobaczenia.